Dzień dobry moi kochani, witam się z Wami w filmiku pod tytułem Zakupy kosmetyczne ostatnich tygodni. Trochę Wam pokazywałam we Vlogmasie, więc już dużo tego nie zostało, ale wciąż jednak jest kilka rzeczy, których Wam nie pokazałam. I przechodząc do rzeczy, są to od razu, mówię, rzeczy z Christiana Laurenta. Ja w okresie, kiedy były promocje Black Week, kupiłam trzy takie kremy i dwa takie serum. Jeden kremik mam już prawie na wykończeniu. Drugi kremik podarowałam mojej przyjaciółce, a trzeci kremik właśnie czeka w zapasach. I dwa serum. Serum właśnie dzisiaj sobie otworzyłam, a drugie dostałam koleż- dałam koleżance, która była u nas na Sylwestra. I te produkty póki co mi się bardzo podobają. Bardzo ładnie nawilżają, delikatnie, pięknie, kosmetycznie pachną. I z tego co wiem, to dzisiaj jeszcze jest promocja, aczkolwiek ja nie wiem, kiedy wrzucę Wam ten film, więc nie będę tutaj spamować. Natomiast w dniu, kiedy to nagrywam, właśnie była jeszcze promocja jeden plus jeden, czyli za taki zestaw krem plus serum można było tylko zapłacić osiemdziesiąt chyba dwa złote. Więc ja też w podobnej promocji to kupiłam i uważam, że się opłaciło. Następną rzeczą, jaka jest, to jest moje ukochane serum z witaminą C z Eveline, właśnie z tej serii, w postaci mleczka. I chyba mam takie dwa, ale póki co pod łapką. To. Dobra, lecimy po kolei. Następna rzecz, w Rossmannie w tamtym miesiącu kupiłam swoje ukochane spineczki żabki. Kolejny zestaw moich ulubionych gumek do włosów. I dokupiłam sobie te maseczki z polecenia od Maxi. I dokupiłam sobie trzy. To Wam też pokazywałam we Vlogmasie właśnie zestaw taki opaska plus gumeczki, gąbeczki do makijażu. To było naprawdę bardzo, bardzo opłacalne. Następna rzecz od mojego ukochanego taniego sprzedawcy z Allegro. Zapas pięknie pachnących oliwek z, z Lirene, które teraz są po siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. A jeszcze z Rossmanna skryły mi się takie spinki, kokówki. Ja bardzo lubię tego typu spineczki.
W Lidlu przy okazji zakupów spożywczych kupiłam sobie moje dwa ulubione właśnie z tej firmy szampony do włosów i dzisiaj pójdzie jeden w użyciu, do użycia. A, tutaj mam jeszcze jedną właśnie oliwkę, ja ją chyba kupiłam w ilości pięć sztuk. A żel do higieny intymnej, który kupiłam po dwa dziewięćdziesiąt dziewięć był jak kupowałam, więc też kupiłam chyba cztery. Tutaj mam trzy, jedna jest w użyciu. Co tu dalej? A nie, cztery są w użyciu. Dobrze, czyli tamta jest jeszcze poprzednia. Mam czwarty olejek. No bo ja tego po prostu używam, więc nie lubię przepłacać. Wolę, żeby to na mnie czekało. I już kolejne właśnie serum, o którym Wam mówiłam. Uwielbiam to serum z witaminą C. Wyparło wszystkie inne z witaminą C, które do tej pory lubiłam. O właśnie. E, co tu dalej? W Rossmannie też przy okazji Black Week była promocja na perfumy. I ja mm, bardzo często Wam mówiłam o tych perfumkach, które są odpowiednikiem Dolce Gabbany i robiłam Wam porównanie właśnie Dolce Gabbany z odpowiednikami i uważam, że póki co to jest najlepszy zamiennik Dolce Gabbany Light Blue, jaki możecie dostać na rynku i ja go wtedy w Rossmannie właśnie kupiłam za dwanaście złotych. Ja mam prawie całą buteleczkę i, i dwa różne e, odpowiedniki, ale no za dwanaście złotych nie mogłam nie kupić, dlatego że ja ich używam na co dzień praktycznie. Kiedy jestem w domu, to się spsikuję nimi, bo bardzo lubię ten zapach. No i normalnie kupicie go za dwadzieścia cztery, więc no był za połowę ceny. I kupiłam jeszcze jeden zapach. Firma Lazel. To też jest odpowiednik ponoć My Way. Ja mam już jeden odpowiednik My Way z Glantiera i jestem bardzo, bardzo zadowolona. Przepięknie pachnie. A jestem ciekawa właśnie jak ten zapach. Także otwórzmy, sprawdźmy. Mm. Podobna buteleczka bym powiedziała, szata graficzna. Ładnie pachnie, ale jest delikatniejszy od Glantiera. Glantier daje po nosie, a ten jest bardzo delikatny i on kosztował piętnaście złotych. Ten zapach. W normalnej cenie też kupicie w granicach chyba około trzydziestu. Właśnie w Rossmannie. Pięknie pachnie. My Way po prostu mm, zakochałam się. Co my tu dalej mamy? Mamy tak. A A Lab.
Mamy tak, co tutaj? Krem na noc, krem na dzień, balsam do makijażu i żel do mycia twarzy. Całą tą serię będę właśnie sobie jeszcze testować. I opowiadałam Wam o tych moich kremach z Phyto Cosmetic. Niestety wszędzie są wykupione. Udało mi się dorwać coś takiego jak krem maska. A właśnie ten niebieściutki. No i na szczęście ta konsystencja jest taka sama. Zapach też jest piękny. No to, co robią te kremy z moją twarzą, to jest po prostu petarda. Nie lubię tego słowa, go używam ostatnio. To, co robią te kremy, jak nawilżają moją twarz, to jest coś przepięknego. One... No, bo to jest w ogóle krem do twarzy z kwasem hialuronowym. Ja wzięłam sobie właśnie dwa. Udało mi się kupić, znalazłam je chyba za dwadzieścia sześć złotych na Allegro. To, jak one zmieniają konsystencję, jak, je, jak pięknie nawilżają, jak właśnie wyglądają na skórze. Ta... No nie wiem, jak Wam to opisać, ja już nieraz się nad tym rozwodziłam. Po prostu to, jak zmienia tę konsystencję w oleistą taką formułę przezroczystą, to jest to bardzo pożądany, drogi efekt. A te kremy nie są drogie. Ja pamiętam swego czasu je kupowałam po pięć złotych, ale teraz niestety są ciężko dostępne, a jak są, to są droższe. Zobaczcie, tak wygląda kremik po nałożeniu. A tak, kiedy tak naprawdę delikatnie tylko dotkniecie, on się zamienia w olejek, który przepięknie, bynajmniej na mojej skórze, długotrwale nawilża. Ja bardzo lubię ten efekt pod makijaż. E, mam poczucie, kiedy nakładam ten krem, że po prostu moja skóra jest mokra. Taka zmoczona jakby wodą, taka, wiecie, napita. No uwielbiam ten efekt. Uwielbiam ten efekt na skórze. Następna rzecz właśnie u tego mojego sprzedawcy z Allegro, maska łopianowa do włosów. Ja tego typu maski właśnie od babuszki Agafi, łopianowa, drożdżowa, jajeczna, używam do emulgowania oleju, bo mi się nimi najbardziej, najlepiej emulguje olej. I swego czasu ja je kupowałam za dziesięć złotych, teraz chyba są około piętnaście w regularnej cenie, a ja u mojego sprzedawcy kupiłam ją za pięć złotych i kupiłam dwie, jedna jest już w łazience w użyciu, a druga czeka na swoją kolej. Następna rzecz, tylko nie pamiętam, gdzie to kupiłam, chyba w Hebe, z Lirene, z tej mojej ulubionej serii serum ultranaprawczego, kupiłam też kremik, który ma przepiękne opakowanie, odmładzający krem, żel na powieki i oczy.
Ta pompeczka jest bardzo fajna, ale coś mi tu nie pompuje. Że jest jeszcze jakieś zabezpieczenie. A, teraz. Chciałam zobaczyć, bo napisali tu krem żel. Ja nigdy wcześniej tego kremu nie miałam, ale byłam skuszona po prostu tym moim serum. Aha! Hmm, to się zachowuje bardzo podobnie do tego mojego rosyjskiego kremu, czyli pod wpływem ciepła kremowa konsystencja zamienia się w oleistą. A i pachnie podobnie jak serum. Ja tamto serum bardzo lubię, ma bardzo dużo dobrych składników i też ma konsystencję mleczka. Ja tego typu serum właśnie najbardziej lubię. Hmm? Super. Następna rzecz, przy okazji zakupów w Dealzie kupiłam swoje ulubione mleczko do ciała, balsam. Swego czasu bardzo często używałam. Teraz przeszłam trochę na Eveline i Nivea, natomiast właśnie kończy mi się Eveline i, i chciałam po prostu powrócić tak sentymentalnie i czeka w kolejce. I tutaj miałam ochotę ostatnio sobie wziąć właśnie w Lidlu. Przed Sylwestrem przechodziłam właśnie po gąbkę do mycia ciała i wpadł mi w oczy. No i teraz jak szeleszczę, właśnie przydałby się chyba ten mikrofon, nie? Żeby sprawdzić, czy w ogóle działa. Ale jest na dole i nie chce mi się po niego zejść. I przy okazji właśnie przechodząc, zobaczyłam, że jest taki kremek z Eveline i przywołała mnie, nie ukrywam, szata graficzna. Plastikowe, bardzo spore opakowanie. Zabezpieczenie. Um, przemówiła do mnie ta pomarańcza, więc zobaczymy zaraz, jak to pachnie, jaką ma konsystencję. O Boże, jak to pachnie. Mm, pomarańczo. No, tą skórę mam już nawilżoną, tą dłoń, więc może to. No dobrze, pokochamy się. Leciutka konsystencja, nie jest to nic tępego. I pięknie pachnie pomarańczą. Mm, no, będziesz fajny. Co ty tu masz? Rozświetlający krem re-, rewitalizujący na dzień i na noc. Acerola, pomarańcza, olej kokosowy, koenzym Q dziesięć. Dodaje blasku, regeneruje, zmiękcza i wyrównuje koloryt. Czy rozświetlasz? No nie, ale bardzo ładnie pachniesz i szybciutko się wchłaniasz, więc super. I chyba to wszystko. Tak, chyba już totalnie Wam wszystko Pokazałam. Także chowam z powrotem te swoje zapasiki, które będą czekać. To zabieram do łazienki, bo mi się właśnie kończy. E, szampon dzisiaj wezmę ten, dawno nie miałam tego mlecznego. Też idzie do łazienki. Mm, serum z witaminą C. Teraz co prawda używam tego serum z Christiana Laurenta, ale to nic. E, użyję, będę używać też sobie tego. Hops, więc zostawiam tutaj. Oliwki jeszcze mam. A gumki też i spinki idą do łazienki. I to tyle w takim krótkim, szybkim filmiku. Mam nadzieję, że coś sobie podpatrzyłyście. Jeśli będziecie zainteresowane jakimiś produktami, to oczywiście zapraszam do sekcji komentarzy. Ja jestem dla Was zawsze otwarta i wręcz czekam na Wasze komentarze. Więc zapraszam tam, jakbyście były czymś zaciekawione. A teraz już będę żegnać. Dziękuję i do usłyszenia. Pa!